Cześć, siemanko, witam was w pierwszym odcinku. Wiem, że to jest dziwne, że od razu ten. Co to jest? Polska, co to jest? <laughs> Muzyka z Doki Doki, o nie. Szanuję. Wersja to jest tej gry to jest ten. Ne, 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 ne. Ja tu czekam, aż będzie polski. Starting. Michał the Script. Ja, aha, to jest po polsku. Jak tam? Żyjesz? Sprawa prezentuje się następująco. Ej, w sumie w sprawie gry to chyba jednak coś takiego będzie. To gra typu visual, ten, czemu, a, czekajcie, gdzie to jest? Save, loading. Dobra, nieważne, nie ma opcji. Chyba że to są opcje. Tak, to są opcje. Widzę, że to jest angielski ten. Historia, aha. I to jest Doki Doki, lol. Return. Ponieważ mam największe doświadczenie właśnie w tym. Gra będzie raczej krótka, może na 15-10 minut. Jeśli spodoba Ci się koncepcja, to możesz zrobić następną innego typu. Źle coś przeczytałem pewnie. Dobra, koniec laby, zaczynamy. Ej, to nawet jest coś w rodzaju tego Doki Doki, kurde. Kurde, co jest? Juniorski, kurde, co jest? Juniorski obudził się w swoim łóżku. Znając życie, tak nie wygląda pokój, ale jakiś ten.
Ale była wczoraj impreza. Za ostra jak na moje klimaty. Zadumał się Juniorski. Juniorski. Ale mnie głowa boli. Może jakiś apap <laughs> wezmę. Po czym... O, sorry za to, ale odbija mi się. Zszedł. Poszedł. Powinno być. Na dół i do kuchni. Do kuchni. Nie, czemu to z Doki Doki? Juniorski desperacko szuka apapu. Ej, ja coś czuję, że to jest w większości z Doki Doki. Gdzie on jest? Lecz nie znajduje go. Dobra, chyba czas iść do apteki. Jak ci głowa boli, to chyba nie. Pomyślał. Ubrał się szybko i wyszedł. No to nagle Yuri albo Doki Doki. Nie! Ci, co oglądali zapis live'a, to wiedzą. Nie, ej, to jest Doki Doki, o nie. Aż mi zimno, aż pójdę zamknąć okno. Wiem, powinienem zrobić cięcie, ale dłuższy materiał będzie. A i tak nie mam włączonych reklam. <laughs> Szanuję za zdjęcie. Dobra. Dobry. Dobry. Jo żem chcioł leka na ból głowy. Nie, ja tu zrobię save'a. Co to jest Q? A? Automatic save. Q. Co? Nie rozumiem, o co chodzi z tym. <laughs> Spierniczam stąd. Apap, aptekarka. Apap pomocny czy zwykły? Wezmę aha, nocny zwykły. Zwykły. W porządku. W porządku. Aptekarka dała zwykły apap Juniorskiemu. Juniorowi. <laughs> Juniorinho wychodzi z apteki. Taki but. Podczas drogi powrotnej Juniorski zobaczył aptekę, która leżała na ulicy. A, apteczkę. Dobra, było miło, ale się skończyło. <laughs> To było demo. Daj znać. Ej, serio to jest takie krótkie? Czy ci się daj znać, czy się ci koncepcja podobała. Jeśli tak, pisz do mnie na maila, zrobię grę na większy czas. I to nawet 10 minut nie minęło, to 6. Serio? Ale demo. Jeszcze raz. Ale przynajmniej muzyka. A to trochę mogłoby szybciej iść, według mnie. Ciekawe, co by było, gdybym wybrał noc. Teraz klikanie, bo zrobiłem save, a nie w tym miejscu. W sumie zrobiłem przecież, ale loading save Q. O nie, się cofnę. Kurde, kot mi wlazł. Co chcesz, kocie? Wlazł se kotek na płotek. Kotek mi wlazł do pokoju. Nie, chwila, gdzie tu jest? Press, nie ustawienie, tylko loading. Ej, to się zapisuje w tym Q, lol. Dobra, apteka. Aha, back. Up noc. Weźmiemy up noc tym razem. W porządku. Juniorski up dała nocny up wychodzi. Mnie chodziło, żeby wybrać nocny, a nie dzienny. Podczas drogi to jest to samo. A, czyli to jest demo. Fajny kolor. Więc ja byłem Fuxi w króciutkim odcinku. Od razu to wstawię, jak to nagram, więc ja byłem Foksiuk. I kichający mój kot. Także na razie, cześć i pa pa.